Zestawy przetrwaniowe i tak je od teraz mówmy, nazywajmy. Jestem zarówno posiadaczem tego noża, który mam w kieszeni, tak jak i tej nerki, którą gdybym ją stracił, ten nóż zawsze mi zostanie, będę go miał w kieszeni, chyba że stracę spodnie. I do zakładu naprawdę duże pieniądze, że znajdziesz niewiele osób, które bez tej zapalniczki potrafiłoby rozpalić ogień. Mówimy tutaj cały czas i podkreślam to o tej ostatniej linii przetrwania obrony. To jest ta saszetka. Te trzy rzeczy, które bym włożył tam, to i tą imitującą tą zestaw leków folię, to byłoby dla mnie tak naprawdę wszystko. Gdzieś przygotować sobie coś takiego, co nie utrudni nam funkcjonowania, już nie mówię o narażeniu nas na śmieszność w chodzeniu z 70-litrowym plecakiem, a może nam pomóc.
Cytadela. Twoja strefa bezpieczeństwa. Mateusz Kalbarczyk, kategoria prezenter, samoobrona, broń, survival, przydział, bezpieczeństwo. Personalia utajnione, pseudonim Cygan, kategoria ekspert, żołnierz wojsk specjalnych, 30 lat na froncie, przydział, bezpieczeństwo.
Tutaj też na stole leży nóż, który jest mi powiedzmy bliższy w takim codziennym funkcjonowaniu. Oczywiście jego funkcjonalność jest nieporównywalna z zestawem Leathermana, bo ciężko to nazwać nożem, to jest zestaw, tak? W którym jest 17 lub 18 urządzeń, które naprawdę pomogą nam w funkcjonowaniu i szeroko pojętym przeżyciu. Natomiast jak zaczynając od rzeczy najmniejszych, jeżeli już nie noszę na co dzień ze sobą przy sobie multitoola, to mogę nosić taki nóż w takiej formie, który sobie schowam do kieszeni i zapnę tutaj na zewnętrzną krawędź kieszeni za pomocą tego zapięcia. Nie krępuje mi ruchów, jest w praktyce niewidoczny, a jest zawsze ze mną. Jeżeli już jesteśmy przy multitoolu, to kiedy wyposażamy się w kolejną, jak gdyby drugie, jak gdyby źródło naszej obrony, jeżeli to mówimy, jeżeli mamy tutaj na myśli nasze takie zestawy przetrwaniowe i tak je od teraz mówmy, nazywajmy, to jest ta nerka, tak? Czy nazywana przeze mnie saszetką. Teraz na rynku występują te nerki w bardzo szerokim tutaj wariancie wyboru i nie wiem jak ty, ale ja oceniam to za coś bardzo, bardzo praktycznego. Tak? Noszona na pasie, nie krępuje ruchów, nie wypychamy sobie kieszeni, które też w jakiś sposób krępują nam ruchy, a dają nam możliwości już zabrania ze sobą takiego czegoś, co jest jak gdyby podstawą podstaw funkcjonowania naszego, powiedzmy, przetrwaniowego, tak? Czyli ten multitool w kieszeni będzie, dla mnie przynajmniej, nie wiem jak dla ciebie, byłby już jakimś problemem, natomiast już schowany do tej nerki, Mi nie przeszkadza, mam go zawsze ze sobą, tak? Jestem zarówno posiadaczem tego noża, który mam w kieszeni, tak jak i tej nerki, którą gdybym ją stracił, ten nóż zawsze mi zostanie, będę go miał w kieszeni, chyba że stracę spodnie. Ten multitool już jest w tej nerce. Jeżeli teraz dalej idziemy do tej nerki, to musimy podejść do czegoś takiego, jakie kryterium przyjmiemy tego, co nazywamy zestawem przetrwaniowym. Ja w moim przypadku dzielę to jak gdyby na grupy. Grupę tak zwaną medyczną, czyli rzeczy, które uważam będą mi niezbędne i pomogą mi w tych pierwszych chwilach tej sytuacji kryzysowej w przetrwaniu. Grupę nawigacyjną i grupę tak zwaną sensu stricte przetrwaniową, tak? Czyli te pięć podstawowych potrzeb i przetrwania, którym jedną z podstawowych, a wielu, wielu wymienia jako pierwszy, jest na przykład ogień. Więc te trzy takie podstawowe grupy, które gdzieś tam ja je tak w ten sposób określiłem. Każdy może tutaj to zmodyfikować, tę nazwę, każdy może zmodyfikować, dodać lub ująć jedną z tych grup, no ale to mówimy o moich doświadczeniach. Więc jeżeli chodzi o tą nerkę, o której rozmawiamy, to do tej grupy przetrwaniowej na pewno zaliczyłbym ten multitool. Do grupy przetrwaniowej, którą bym umieścił w tej nerce, byłaby to zapalniczka.
Tutaj mamy akurat taką zapalniczkę w etui wodoszczelnym, natomiast jest to zwykła jednorazowa zapalniczka.
Tak, no ale to, co pokazałeś, jest już w etui wodoszczelnym, tak? Fakt, jest, gabarytowo jest ona dość spora, tak? Kiedy już weźmiemy ten Lederman i weźmiemy tą zapalniczkę, to już się zbiera, składa taki już kawałek tutaj gabarytu. Natomiast nawet zwykła zapalniczka w tej nerce daje nam już tą możliwość posiadania tego ognia. Jeżeli to wiadomo, w tym terenie miejskim ten ogień może nam tak strasznie nie był potrzebny, ale w terenie takim leśnym, który nagle byśmy się znaleźli, to idą zakład o naprawdę duże pieniądze, że znajdziesz tutaj niewiele, znalazłbyś niewiele osób, które bez tych zapalniczki potrafiłoby rozpalić ogień, tak? Już nawet nie mówię, jeżeli teren byłby po obfitych opadach deszczu, a zupełnie suchy.
No ale właśnie, wybierałbyś zapalniczkę, zapałki, czy może taki twór?
Wiesz co, jeżeli cały czas, Mati, mówimy o nerce, tak? To jednak ja osobiście zostałbym przy najprostszych rozwiązaniach, bo Nie wiem, czy krzesiwo to jest, znaczy nie wiem, ja wiem, bo w mojej ocenie to krzesiwo znalazłoby się już w moim plecaku przetrwaniowym, a nie w mojej nerce, tak? Ta nerka jest czymś takim ostatnim, pierwszym, a zarazem ostatnim jak gdyby źródłem przetrwaniowej obrony, ochrony mojej, więc tutaj skupiłbym się na rzeczach najprostszych w obsłudze i na rzeczach najprostszych w obsłudze. To krzesiwo, mimo jego niezawodności, zostawiłbym tam, jak powiedziałem, w plecaku i tam bym z niego korzystał, tak? Więc mamy zapalniczkę, mamy multitoola, a trzecią rzeczą, o której my rozmawialiśmy, to jest taka jakby zabezpieczenie medyczne, tak? Każdy z nas, i tutaj ja podchodzę do tego bardzo indywidualnie, każdy wie najlepiej, co tak naprawdę mu dolega, kolokwialnie mówiąc, gdzie są jego słabości takie zdrowotne, czy ma bóle kolan, czy ma bóle głowy, czy może cierpi na jakieś choroby przewlekłe, które wymagają stałego zażywania jakichś tam lekarstw. Nie jakichś tam, przepraszam, ale lekarstw.
Mamy mało czasu. To nagranie może zniknąć dosłownie w każdej chwili. Tak działają internetowe algorytmy. Decydują, co możesz widzieć, jakie treści oglądać. Weź sprawy w swoje ręce. Wystarczy, że zasubskrybujesz nasz kanał, włączysz powiadomienia i dasz łapkę w górę, a to nagranie będą mogły zobaczyć kolejne setki osób. Jeśli napiszesz komentarz, szanse na to, że uwolnimy kogoś z bańki informacyjnej, wzrosną diametralnie. Mamy też plan awaryjny. Od dłuższego czasu wraz z żołnierzami wojsk specjalnych i ekspertami do spraw bezpieczeństwa i geopolityki opracowujemy raporty. Nie lanie wody, które pojawia się na większości konkurencyjnych kanałów, a konkrety i procedury zachowań na wypadek sytuacji kryzysowych i zagrożeń. Jeśli chcesz odblokować swój darmowy dostęp do raportów Cytadeli, dołącz do naszej społeczności. Zapisz się na newsletter i zyskaj pewność, że nic Cię nie ominie, a dodatkowe materiały, nad którymi właśnie pracujemy, dostaniesz wygodnie na maila. Link do newslettera umieszczam w opisie i pierwszym przypiętym pod tym filmem komentarzu.
Jeżeli ktoś nie jest naprawdę chory bardzo, bardzo poważnie, to zabranie jakiegoś takiego podstawowego, kilku listków podstawowych leków do tej saszetki, wsadzenie ich do wodoodpornego woreczka z takim próżniowym zamknięciem, jakim posiada ta folia.
Daje nam to, że jak gdyby nagle znajdziemy się odizolowani od tego, co mamy w domu, czyli z zestawu leków, tego, które jest nam potrzebne do funkcjonowania, przez te kilka godzin, dni jesteśmy w stanie w miarę komfortowych warunkach wytrzymać. Mówimy tutaj cały czas i podkreślam to o tej ostatniej linii przetrwaniowej obrony. To jest ta saszetka. Te trzy rzeczy, które bym włożył tam, to i tą imitującą tą zestaw leków folię, to byłoby dla mnie tak naprawdę wszystko. Okej. Pamiętam i <laughs> nie zapomniałem o tym całym zestawie czwartym elemencie, czyli zestawie nawigacyjnym. No osobiście przyznam się, ja nie noszę GPS-a lub też kompasu w nerce, ponieważ uważam, że w tym takim zderzeniu z konfliktem, zderzeniu z sytuacją kryzysową, takim nagłym ten GPS czy lub też ten kompas wystarczy, będzie w moim plecaku, tak? I to gdzieś dana mi będzie szansa, albo gdzieś to sobie tą szansę wypracuję, bo nie lubię używać słowa, że coś mi będzie dane samemu. Więc te trzy rzeczy w uzupełnieniu o dokumenty i tutaj rozmawialiśmy też o tym wcześniej, i gotówka, tak? I gotówka to są cztery rzeczy, które bym użył jako takie niezbędne rzeczy, które jeżeli bym nosił tą nerkę, a ja osobiście noszę, jako coś, co da mi taką ostatnią linię przetrwaniowej obrony w sytuacji kryzysu.
Wspomniałeś tutaj o tych czterech najważniejszych dla ciebie elementach, czyli zabezpieczeniu ognia, narzędziu w postaci ostrza z jakimiś dodatkowymi funkcjami, podstawowym pakiecie medycznym
I nawigacja.
i nawigacja. I w nawigacji powiedziałeś, że nie używasz GPS-a, który byś miał bezpośrednio w tej nerce, ale zakładam, że masz ze sobą zawsze smartfona, telefon, który też ma jakąś formę nawigacji.
Tak jest. Tutaj nie ma problemu, jeżeli to nie, nawet odchodząc od nawigacji w formie nawigacji satelitarnej, jaki jest jakie są systemy nawigacji satelitarnej, które jak wszyscy wiemy można łatwo zakłócić i dzięki, że naprowadziłeś mnie swoim pytaniem na tą rzecz, bo być może by mi uciekła. Warto jest na nasze komórki ściągnąć sobie aplikację w postaci kompasu, tak? Te aplikacje są szeroko dostępne, nie wymagają żadnego połączenia, jak mówimy, z systemami nawigacji satelitarnej, są w praktyce niezakłócalne.
I dopóki ta bateria w tej komórce będzie działać, tak, to w tym wypadku do tej pory mamy kompas, tak? Lepszy niż nic, tak? O tu oczywiście wejdziemy w szeroko pojęty zakres detekcji telefonów komórkowych, czyli namierzenie ich, potencjalną możliwość namierzenia, ale to jest, jak rozumiem, temat na dalszą rozmowę. Zostańmy przy tym, o czym mówimy.
No właśnie, bo tutaj cały czas będziemy trochę mieli tą taką wojnę filozofii, wojnę światów, gdzie w twoich realiach i w realiach zagrożenia wojennego będzie nam zależało na maksymalnym ukryciu, a w realiach kryzysu spowodowanego na przykład klęską żywiołową czy jakąś sytuacją awaryjną, no będziemy chcieli zwrócić na siebie uwagę, będziemy chcieli stać się zauważalni, żeby wezwać tą pomoc. Więc tutaj dobór tych środków, dobór tych elementów też poniekąd będzie się różnił. Natomiast no szukajmy cały czas jakby tych wspólnych mianowników, bo to, że na przykład sobie do plecaka weźmiemy racę ratunkową. I ja taką racę bardzo często biorę ze sobą, nawet jak jeżdżę na nartach. Wsadzam ją właśnie do plecaka. Nigdy nie musiałem jej użyć w takiej sytuacji ratunkowej, no natomiast wierzę, że w sytuacji, kiedy na przykład bym stracił telefon czy krótkofalówkę, no to taka raca plus gwizdek zwiększa moje szanse na zauważenie, jeżeli by coś mi się stało.
Zgadza się i ten temat też już, powiedzmy, poruszyliśmy, kiedy zaczęliśmy rozmawiać właśnie o tych różnicach, które powiedziałeś, tak, że ta widzialność, ta wizualność w przypadku wystąpienia takiej sytuacji sensu stricte ratowniczych, jak powiedziałeś, górskich, narciarskich, leśnych, w przypadku zagubień, to jest to, co ma nam pomóc. W wypadku zagrożeń wojennych może być nam też potrzebna, bo nie tylko ci potencjalni źli ludzie mogą nas poszukiwać, a mogą nas szukać ludzie, którzy chcą nam pomóc i to też powinniśmy mieć coś takiego, żeby zaznaczyć jak gdyby swoją obecność, ale to jest różnica, tak? To jest tak samo jak w przypadku jednych z tych podstawowych potrzeb, o których tutaj rozmawialiśmy, czyli o ogniu, tak? W przypadku zagubienia, w przypadku wszystkich sytuacji kryzysowych, które nie są związane jak gdyby z konfliktem zbrojnym, gdzie unikamy wykrycia przez potencjalnego przeciwnika czy siły, które nas poszukują, nie występuje dylemat rozpalenia ognia, tak? Bo jest to podstawowa potrzeba, tak? Ogień daje nam ciepło, ogień podnosi nam morale, przy ogniu możemy się wysuszyć, tak? Przygotować sobie posiłek i zapewnia nam bezpieczeństwo nawet przed zwierzętami w lesie, tak? To znaczy, ten ogień jest wielofunkcyjny i nie podlega dyskusji, że jest jedną z podstawowych potrzeb i pomaga nam przetrwać. Natomiast Kiedy znajdujemy się już na terenie potencjalnego zagrożenia, jakimś wykryciem i ktoś nas może szukać, to wtedy już występuje to pytanie, co jest ważniejsze, czy rozpalenie ognia i narażenie się na wykrycie, czy też po prostu nierozpalanie jego. Tutaj też poruszyłeś fajną rzecz, która być może też by mi uciekła, albo tylko tak mówię, kwestia gwizdka, tak? I tutaj bodajże gdzieś to jakiś gwizdek mamy, chyba tu. I proszę mi wierzyć, że gwizdek jest wiele, wiele bardziej słyszalny niż nasz głos. Co więcej, użycie gwizdka ma potężną przewagę nad krzykiem, jeżeli byśmy chcieli znowu wołać pomocy, ponieważ efektywnie krzyczeć potrafimy przez góra kilka minut. Później po prostu w wyniku tam zmęczenia strun głosowych nie będziemy w stanie krzyczeć. Natomiast gwizdać możemy praktycznie godzinami, bo jest to elementem naszego oddychania, tak? I ten gwizdek słychać naprawdę z dużej odległości. To mówimy o takich sytuacjach pomijających, powiedzmy, te sytuacje z gatunku tych zagrożenia wojennego, gdzie się musimy gdzieś przed kimś ukrywać. Ten gwizdek, który tutaj mam w rękach, składa się także z kompasu. Jakość tego kompasu pewnie jest taka, jaka jest, natomiast cały czas wracamy do tego, o czym rozmawiamy, czyli jest na pewno lepszym niż nic. Termometra, no tutaj mi ciężko znaleźć takie realne zastosowanie tego urządzenia, no ale na pewno...
Sytuacji outdoorowych na pewno.
Proszę bardzo, dziękuję. Tak, jeżeli nie zawsze będziemy w sytuacjach, gdzie temperatura będzie ujemna i będzie zimna, bo to wtedy ten termometr nas mógł tylko demotywować. Natomiast w sytuacjach, kiedy będziemy na terenach, gdzie te temperatury są wysokie, to rzeczywiście może nam pomóc, tak? Więc to było tak jak gdyby wartość dodana, ale ten gwizdek, która trochę odwiódł nas od tego pytania, ale też był warty wspomnienia, bo nie wszyscy o tym wiedzą, a naprawdę jako urządzenie sygnalizacyjne sprawdza się rewelacyjnie.
Właśnie, za chwilę przejdziemy do tej kolejnej linii, czyli powiedzmy do plecaka. Natomiast tutaj też na tym stole leżą elementy, które przy odpowiednich umiejętnościach pozwolą pozyskać czy to wodę, czy to żywność.
Natomiast w samym plecaku no, powinniśmy mieć chociaż minimalny zapas racji żywieniowej awaryjnej i zapas wody chociaż na te pierwsze godziny.
Tak, zgadza się. Pozwól mi, że zanim przejdziemy do plecaka, który jest powiedzmy tą pierwszą jak gdyby linią naszej przetrwaniowej obrony, jeżeli definiujemy, że ostatnią jest nóż w kieszeni, później przechodzimy do nerki, to jeszcze gdzieś między plecakiem a tą nerką gdzieś starałbym się umiejscowić tą apteczkę samochodową. To nie będzie coś, co funkcjonuje zawsze w naszym życiu, bo nie wszyscy jesteśmy posiadaczami samochodów, tak? Nie wszyscy jeździmy. Tak jak jeżeli pozwolisz, to gdzieś wrzucę między to, o czym rozmawialiśmy, czyli te ostatnie linie obrony na bazie noża, tej nerki, którą gdzieś tam mniej więcej omówiliśmy, chociaż stop, zatrzymam się przy tej nerce, bo tutaj też mogłoby nam uciec. Jeżeli w mojej ocenie i myślę, że także i twojej, bo znam twoje podejście do tego typu rzeczy, jeżeli do tej nerki, oprócz tych rzeczy, o których tutaj wspomnieliśmy, zmieszczę dokumenty, to nikt nie broni mi włożyć tam jeszcze rzeczy, które nie są tutaj, o których my nie wspomnieliśmy, a które mogą mi pomóc w przetrwaniu i w funkcjonowaniu, tak? Więc to każdy z nas gdzieś musi sobie na podstawie obserwacji z siebie samego i sytuacji, których napotykamy w życiu i sytuacji, które możemy napotkać, o których my mówimy, gdzieś przygotować sobie coś takiego, co nie utrudni nam funkcjonowania, już nie mówię o narażeniu na śmieszność w chodzeniu z 70-litrowym plecakiem, a może nam pomóc, tak? To jest raz.
Jakie ty masz przykłady takich sprzętów, które ułatwiają życie, ale nie są niezbędne do przeżycia?
No jeżeli mówimy już tutaj o multitoolu, to wszystkie jakieś te inne dodatkowe rzeczy z tego typu, z saszetki, z nerki wykluczam. Natomiast nie można nawet zapomnieć na przykład o jakiejś zestawie dwóch czy trzech zapasowych baterii, tak? Jeżeli teraz mówimy o rzeczach, które są bardzo, możemy dostać bardzo zminimalizowane, dlaczego nie włożyć tam bardzo małego powerbanka, tak?
Jak powerbank, to i też zestaw odpowiednich końcówek i kabelków.
Dokładnie tak. To wszystko zaraz ktoś może powiedzieć, uzbiera się z nerki do rozmiarów plecaka. Ale jeżeli to zrobimy z głową i ten powerbank będzie naprawdę mały, a teraz spotykają się już powerbanki wielkości powiedzmy dwóch palców, tak? Może one nie będą miały przepotężnej pojemności, ale też zapewnią nam na tę przysłowiową chwilę jakieś zasilanie.
I 2 czy 3 kabelki, które nie muszą mieć 5 metrów długości, tak? To powinny się tam zmieścić, tak? To powinny nam się przydać i w tej sytuacji, która ma nas zaskoczyć, bo nie zapominamy, która może nas zaskoczyć, nie zapominamy o tym, że to jest nasza ostatnia linia obrony, lub też przedostatnia, bo ostatnio był nóż w kieszeni, i tam nie może być wszystko, tak? To z tym mamy funkcjonować i jak gdyby o tym nie pamiętać, że to mamy, tak? Bo jeżeli ubierzemy plecak na plecy, będziemy go już nosili i będziemy wiedzieli, że ta sytuacja kryzysowa nas dopadła i ten plecak bierzemy po to, żeby nas uratować. Tą nerkę nosimy na co dzień i prawdopodobnie, i szczerze to wszystkim życzę, nigdy jej nie użyjemy, właściwie tych elementów wyposażenia, które mamy w tej nerce, tak? I to jest różnica między tym diametralna między tym plecakiem, a tą nerką, tak? Ten plecak, kiedy ubierzemy na plecy, to nie ubierzemy go na wycieczkę do najbliższej piekarni, a ubierzemy go wtedy, kiedy już będziemy wiedzieli, że kryzys zapukał do naszych drzwi, tak? Że sytuacja W jest tutaj, tak? Tą nerkę będziemy nosić na co dzień, tak?
Powiedziałeś o powerbanku. Ja na przykład mam tak, że w tej nerce, gdy jestem w mieście, to nie używam powerbanku, ale mam tam kostkę i ładowarkę po prostu z kabelkiem. Staram się zunifikować na tyle ten sprzęt, który mam gdzieś przy sobie, żeby on był zasilany na przykład z USB-C. Wszystko, żeby było z USB-C, więc kabel USB-C plus odpowiednia końcówka, no mi wystarczy. Natomiast no, jeżeli idę do lasu czy w jakąś sytuację outdoorową w góry, no to raczej to zostawiam, a właśnie zamieniam na powerbank.
Dokładnie tak jak powiedziałeś i to jest kolejna bardzo słuszna uwaga. Nic podobnież nie jest nam dane na zawsze. I ta elastyka i to myślenie, z którego nigdy, jak mówię, też rozmawiam, nigdy nas nie zwalnia, ma prowadzić do tego, że raz spakowana ta nerka, plecak nie jest na zawsze, tak? Że jak już ją spakowaliśmy, to ona jest na wszystko, do zastosowania w każdych warunkach i już lepiej nie ruszajmy, bo to raz, że nam zajmie czas, a już jak spakowaliśmy, to po co to ruszać, tak? Nie, to dokładnie tak powiedziałeś. <clears throat> Może zajmie mi to 2 czy 3 minuty, góra 5, jeżeli nie mam porządku i nie wiem, gdzie mam swoje rzeczy w miejscu, w którym na stale przebywam, znalezienie tego połączeniowego huba i zamienienie go na powerbanka, kiedy funkcjonuje na co dzień. Kiedy wyjeżdżam gdzieś za miasto, wyjmuję to, wkładam powerbank i gdzieś ta, powiedzmy, to zachowanie równowagi w stosunku do tego, co mam, do warunków, w których przebywam, zostaje zachowane, tak? Tak samo jak dojdziemy do plecaka, o tym też będziemy mogli mówić, natomiast tu już będzie troszkę bardziej skomplikowana sprawa, bo może powinniśmy zrobić sobie 2 plecaki, ale <laughs> nie przesadzajmy.
Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz.
Cytadela. Twoja strefa bezpieczeństwa.